Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie.
I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard.
Wyzwałeś mnie na Fame MMA 3, mówiąc, że dasz mi solidną lekcję pokory. Dostałeś tą walkę. Walczyliśmy w 7-7 i przegrałeś. Zażądałeś rewanżu. Dostałeś to. Zażądałeś zmiany kategorii wagowej. Dostałeś to. Zażądałeś, by nie było skrętówek. Dostałeś to.
Ten Hasan o co nie poprosił, to dostał, to szkoda, że go poprosił, nie wiem, o rękę albo coś, żeby samochód kupił. Wiewiór to... Dobra, nieważne.
Dostaniesz ode mnie jeszcze tylko jedną rzecz. Solidny sportowy wpierdol. Ale zrobię to tym razem szybciej, by oszczędzić ci zdrowie.
Ale nie, tak nie ma się co wyśmiewać, ogólnie to brzmi tak poważnie ten wiewiór, nie? Może nie ma takiej poważnej miny, ale brzmi poważnie, nie? On nie żartuje, tylko że no... No zobaczymy, zobaczymy, nie?
Mówiłeś, że nie byłem ci w stanie skończyć na Fame MMA 3. A jedyny wywiad, jakiego udzieliłeś po walce, to ekipie medycznej w przerwie na wymioty. Wielu fanów uważa, że to była najlepsza walka na gali. Mam nadzieję, że ta również
No, była jedna z najfajniejszych.
taka będzie.
Czekałem na ciebie półtora roku. Przez ten czas bardzo mocno trenowałem, dlatego nie pozwolę, żeby moje przygotowania poszły na marne. Wiewiór, trenuj ciężko, widzimy się już niedługo.
Ja na zatruciu byłem, nie? Ja miałem nagrania do trailera przed konferencją. Ja na zatruciu pokarmowym przyszedłem, oni do mnie, żebym napierdalać, a ja mówię, serio? Ja nie mam siły stać. A oni chcą, żebym napierdalał. No ale dobra, coś tam się wykrztusiłem, ale czułem się tragicznie. A zawsze fajne były moje trailery, ale tym razem będzie chujowy. Bo na zatruciu przylazłem.
Yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss.
Nie okazałeś mi szacunku na poprzednich konferencjach, więc ja odwdzięczyłem się tym samym.
Looking good, got a thumb and do a bend. 10, 7, 57, where I
Nie będę udawać, że pada deszcz, kiedy ktoś mi pluje w twarz. Dlatego skracę ci 5 września.
O, a Polaczek tak robi na przykład. No mi się osobiście wydaje, że Hasan wygra, ale no tak szczerze mówiąc to jest MMA, więc w sumie W sumie to kurczę, wiewiór ma większe szanse niż się pewnie większości wydaje. Chociaż widzę, że teraz wszyscy są za wiewiórem, co w sumie mnie dziwi, że ci ludzie jak chorągiewy. No najpierw kochają Hasana, uwielbiają, jarają się tam, spuszczają się na niego, a później go nagle nienawidzą z dnia na dzień. I wytłumaczcie mi, o co w tym chodzi, bo ja tak w sumie nie rozumiem.